Dzień dobry, witam Państwa. Moje imię jest Tomasz Kaczmarek. Jestem jednym z udziałowców firmy Lokrum, spółka z o o, spółka komandytowa. Dzięki tutaj sympatycznej współpracy mamy możliwość pokazać Państwu teren inwestycji, który został przeznaczony pod funkcję handlowo-usługowo-galeryjną w Głownie. Miejsce pewnie mieszkańcom wszystkim znane, dość charakterystyczne. Będziemy się starali, żeby to miejsce jak najszybciej nabrało nowego wyrazu. Według naszej obecnej analizy takiej założyliśmy sobie deadline rozpoczęcia budowy na miesiąc maj, zakończenie w listopadzie tego roku, tak aby jeszcze w grudniu nasi partnerzy, najemcy mogli dokonać pierwszych sprzedaży, a najemcy pierwszych zakupów, wierzymy, świątecznych w tym roku. Jeżeli chodzi o zagospodarowanie tego terenu, to będzie to w parterze ponad sześć tysięcy metrów powierzchni, z bardzo dużą ilością miejsc parkingowych, na tyle dobrze usytuowanych i tak funkcjonalnie, żeby mieszkańcy mieli pełny komfort dostępu do każdego, zarówno z punktów handlowych, jak i usługowych. Planujemy tutaj oprócz handlu usług w postaci jeszcze dodatkowo restauracji. Rozmawiamy z firmami, które mogłyby tutaj zrobić fitness, siłownię, czyli coś, co będzie dodatkową atrakcją dla mieszkańców Głowna. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o termin inwestycji, to zrobimy wszystko, żeby go absolutnie dotrzymać. Do tej pory przygotowaliśmy wszystkie związane z naszą inwestycją potrzebne dokumentacje, usunięcia kolizji, przeprowadzenie nowych tras, linii takich jak kanalizacja deszczowa, ściekowa, jak energetyka, jak również poradziliśmy sobie, proszę Państwa, z brakiem gazu, bo w Głownie nie ma tego nośnika energii, więc znaleźliśmy firmy, które zaproponują nam to w postaci gazu z butli, odpowiednio oczywiście zabezpieczonych, zakopanych w ziemi. Jeżeli chodzi o zakres inwestycji, który mogę jeszcze Państwu powiedzieć, to jest to ponad, znaczy jest to kilkanaście milionów złotych. Jesteśmy do niej przygotowani i czekamy tak naprawdę na wbicie pierwszej łopaty, o której Państwa poinformuję. Przyjemnie nam będzie i będzie nam bardzo miło, jeżeli będziecie Państwo uczestniczyli w tym dniu razem z nami. Będziemy się starali i poprosimy, wierzymy, że być może władze miasta również zechcą wtedy gościć na takim pierwszym uruchomieniu, pierwszym, pierwszym ruchu właściwym do tego, aby ta galeria w przyszłości powstała.
Praca z samorządami, ja broń Boże nie chciałbym się nikomu narazić, zawsze nie jest do końca taka łatwa, bo wiadomo, że to są pewne procedury i my jako inwestorzy chcielibyśmy, żeby to było szybciej, żeby było sprawniej, natomiast ja absolutnie nie możemy narzekać tutaj, jeżeli chodzi o sprawy w, w mieście, jak również w starostwie Zgierzu, bo, bo spora część dokumentacji jest tam formalizowana, tam procedowana, przebiega sprawnie i jesteśmy z tego na dzień dzisiejszy zadowoleni. Oczywiście, tak jak powiedziałem, jako inwestorzy chcielibyśmy, żeby to było jeszcze szybciej, no ale pewne rzeczy się nie da przeskoczyć, nie mamy na to wpływu, zarówno urzędnicy, jak i władze poszczególnych instytucji też nie mają na to wpływu. Chcemy dokonać takiego urozmaicenia i, i takiej różnorodności tych punktów, żeby było jak najbardziej atrakcyjnie poprzez oczywiście element handlu, czyli, czyli jakiś market spożywczy. Będziemy do tego proponowali takie rzeczy jak kwiaciarnie, księgarnie, salon jubilerski, usługi w zakresie optyka, będą telefonie. Takie planujemy, takie planujemy branże. To jest bardzo szeroki wachlarz, ponieważ w tej chwili jest tutaj kilkadziesiąt lokali. W związku z tym chcemy tak to zróżnicować, żeby tak naprawdę w tym miejscu znalazło się wszystko. Żeby było to miejsce, do której mieszkańcy Głowna będą mieli ochotę przyjeżdżać po to, żeby zjeść obiad, raz w takiej restauracji, raz w takiej, wypić dobrą kawę, odwiedzić sklepy, w których potrzebują dokonać zakupów, jak również skorzystać właśnie z jakiejś tam rekreacji w postaci fitnessu, sali do ćwiczeń czy też siłowni. Takie mamy założenie, czyli, czyli bardzo szeroki wachlarz usług i handlu. Finalny projekt nie odbiega znacznie od tego, który był prezentowany, ale musimy mieć świadomość, że zawsze pewne modyfikacje powstają. Ten projekt co do estetyki, co do funkcjonalności, myślę, że tylko zyskał, bo zrobiliśmy to jeszcze mocniej w formie takiego rynku, czyli w środku parkingi wokół wszystkie zabudowania i, i obiekty. Natomiast on nie odbiega od tego projektu w sposób znaczący, który był prezentowany tutaj w